Cześć, z tej strony Michał Grzywacz i witam Was wszystkich bardzo serdecznie podczas pierwszego hotlapa do biznesowych mistrzostw simracingowych w samochodzie Darsze dziewięć dziewięć dwa na torze Spa, tak więc zapraszam do oglądania i słyszymy się po tym pierwszym okrążeniu. I to było nasze okrążenie pomiarowe, tak więc już w tym momencie, przechodząc bez zbędnego gadania, rozpoczniemy sobie omówienie całego tego toru. W tym momencie zbliżamy się do zakrętu numer jeden, gdzie naszym punktem na którym musimy zahamować, będą pomarańczowe siatki po lewej stronie. Jak już w tym momencie widzimy, znikają nam te pomarańczowe siatki i od tego momentu bardzo mocno wchodzimy na hamulce na prostych kołach i coraz bliżej, będąc już zakrętu, odpuszczamy ten hamulec, skręcając mocno koła. Bardzo ważna sprawa, tutaj w pierwszym zakręcie staramy się jak najbardziej dociągnąć samochód do tej wewnętrznej tarki, ale też nie możemy tego zrobić za bardzo, ponieważ im bardziej skręcimy koła, im bliżej wejdziemy tej wewnętrznej, tym bardziej zwolnimy na wejściu w ten zakręt, gdzie wytracimy zbyt dużo prędkości. Tutaj musimy bardzo mocno dociągnąć się do białej linii i od razu schodząc już w dół staramy się powoli wchodzić na gaz i wykorzystywać jak najbardziej całą szerokość toru, ponieważ ten zakręt będzie zależał od tego, jak szybko przejedziemy następne parę zakrętów, jakimi są Eau Rouge i Raidillon oraz prosta Kemmel. W tym momencie dochodzimy do Eau Rouge, gdzie musimy bardzo mocno dociągnąć się do lewej strony na te tarki, tylko też nie możemy uderzyć w te czerwone sausage kerby, ponieważ kiedy uderzymy w nie, samochód nasz straci przyczepność z tyłu, odklei się i prawdopodobnie wyląduje w bandach, co zakończy nasz wyścig, a tego bardzo byśmy nie chcieli. Musimy sobie zwrócić uwagę na to, że w momencie, kiedy znika nam ta tarka już żółta spod kół, jest to informacja dla nas, że powinniśmy już zacząć skręcać w prawo, tak żeby w miarę możliwości jak najbardziej dojechać sobie znowu do tej białej linii, ale też, jak już mówiłem wcześniej, tu musimy uważać w tym momencie już nie na czerwone, a na żółte tarki, ponieważ one są pod lekkim skosem, co powoduje, że w momencie, kiedy uderzymy w nie, nasz samochód również straci przyczepność z tyłu, obróci się i stracimy tylko niepotrzebnie czas. Wychodząc też do góry, pamiętamy, żeby w miarę możliwości później, jak bardzo się tylko to da, wyprostować kierownicę, ponieważ im więcej skręcamy, tym bardziej hamujemy, a tego nie chcemy na najdłuższej prostej, jakiej jest Kemmel na tym torze. I zbliżamy się w tym momencie do Les Combes, gdzie hamujemy bardzo mocno na początku tej żółtej tarki. I tutaj bardzo dobra rada, która może Wam się przydać. Ten samochód bardzo lubi rotować na tym dohamowaniu, więc w momencie, kiedy czujecie, że Wasz tyłek ucieka, nie jesteście w stanie już zbytnio wiele zrobić, to można, tak jak ja to robię, leciutko już dodawać gazu przed końcem hamowania. To pozwoli samochodowi się ustabilizować i unikniecie kłopotu, w którym tył Wam po prostu ucieknie. Tak więc dociągamy się do prawej strony, wchodzimy lekko na gaz i zbliżamy się do zakrętu numer osiem, gdzie musimy całkowicie odpuścić gaz, ponieważ kiedy byśmy go przytrzymali, to wypchnęłoby nas na zewnętrzną, a tego bardzo nie chcemy, ponieważ tutaj musimy się bardzo wcześnie ustawić do lewej strony, tak aby do zakrętu numer dziewięć w miarę możliwości przelecieć ten zakręt pełnym gazem.
Zbliżamy się do dziesiątki, czyli do Bruxelles. Mocne hamowanie ponownie na żółtej tarce. Musimy się dociągnąć do prawej strony taką teoretyczną fałką, ponieważ to jest bardzo ostre wejście i wchodząc już w ten zakręt zostajemy chwilkę dłużej na hamulcach, tak aby ten samochód nam zrotował, dociągnął się do tej białej linii, a następnie delikatnie wychodząc z tego zakrętu dodajemy sobie gazu i utrzymujemy samochód na środku toru. Następnie zbliżamy się do zakrętu numer jedenaście, gdzie naszym punktem hamowania będzie czarny L E D po prawej stronie. W momencie, kiedy hamujemy do tego zakrętu, musimy go delikatnie odhamować. Ja tutaj to w tym wypadku zrobiłem troszeczkę za mocno, to się na pewno da zrobić jeszcze lżej. I dociągamy się w miarę możliwości na tą żółtą tarkę i od razu dajemy pełny gaz przed końcem tego szczytu. Wykorzystujemy pełną szerokość toru, żeby wyjechać sobie na te żółte tarki i przygotować się potem do zakrętu Pouhon. Zbliżamy się do zakrętu, gdzie ponownie będziemy hamować na czarnym lędzie. Bardzo mocne hamowanie, proste koła i dociągamy ten samochód w miarę możliwości jak najbliżej lewej strony na tą białą linię, gdzie tutaj jest bardzo ważna informacja, nie możemy dodać tego gazu za wcześnie. W momencie, kiedy byśmy dodali ten gaz za wcześnie, nasz samochód straci przyczepność przednich kół z przodu, czyli podsterowność i wyciągnie go na zewnętrzną, a najpewniej i również poza tor, co będzie kończyło się tym, że stracimy niepotrzebnie czas. W tym zakręcie trzeba dać temu samochodowi sekundkę na to, żeby on się uspokoił, żeby złapał sobie tę przyczepność i przed końcem tego pierwszego apeksu już powolutku wchodzimy na gaz, tak żeby resztę całego tego zakrętu przejechać sobie na pełnym gazie i przygotować się do zakrętu numer trzynaście. Tu ponownie, tak jak i wcześniej, jak i na wielu punktach, hamowanie mocne na żółtej tarce, zbicie do trzeciego biegu, ewentualna pomoc lekka gazem w momencie, kiedy uciekałby nam tył i delikatne dodanie gazu na wyjściu. Tutaj musimy bardzo delikatnie sobie przejechać przez ten zakręt z gazem, ponieważ dodanie tego gazu zbyt szybko powoduje to, że nam koła zakręcą się na tarce i stracimy przyczepność tyłu, a tego byśmy nie chcieli, więc zostajemy na połówce gazu i do zakrętu numer czternaście. Odpuszczamy ponownie całkowicie gaz, dajemy temu samochodowi się zrotować, dociągnąć do lewej strony i wychodzimy pełnym gazem z apeksu, tak żeby do zakrętu numer piętnaście już na pełnym gazie być przygotowanym. Bardzo mocne hamowanie na tarce ponownie. Pamiętamy o tym, żeby w prawy zakręt wejść z lekkim hamulcem. Tutaj przytrzymanie tego hamulca pozwala nam ponownie zrotować ten tył, ten samochód chętniej się obraca w ten zakręt i dociągamy się w miarę możliwości na tą żółtą tarkę, tylko też trzeba uważać, żeby nie przesadzić, ponieważ może nas nieprzyjemnie podbić.
Następnie dodajemy gazu, wykorzystujemy pełną szerokość toru i do zakrętu numer szesnaście musimy lekko odpuścić gaz. W momencie, kiedy byśmy tego nie zrobili, może wydarzyć się sytuacja taka, że wyciągnie nas na ten piach i stracimy tylko niepotrzebnie czas. I następnie Blanchimont, znany bardzo dobrze zakręt wszystkim, na pełnym gazie, do wewnętrznej, bez najmniejszego problemu jesteśmy w stanie go przejechać. Przygotowujemy się do bus stopu, bardzo mocne hamowanie za sto pięćdziesiątym metrem, za białą linią, praktycznie jest to jedna długość samochodu za białą linią. Dociągamy się do lewej strony tak, żeby jak najdelikatniej wejść sobie w ten zakręt. Na jedynce, tu bardzo ważna sprawa, przytrzymujemy ten samochód do prawej strony tak, żeby później do tego nawrotu mieć jak najwięcej miejsca i żeby jak najbardziej później na prostych kołach wyjść sobie na tą ostatnią prostą. I to było, drodzy Państwo, nasze okrążenie z czasem dwie minuty szesnaście sekund i dziewięćdziesiąt cztery setne. Ja mam na imię Michał i do usłyszenia.